Dobry wieczór, moi kochani. Witam Was bardzo serdecznie w ten wieczór magii spełnionych marzeń. Witam Was serdecznie w naszej wspólnej przestrzeni. Z całego serducha dziękuję za Waszą obecność. Dzisiejsza pełnia to czas dostrzegania, postrzegania głębokich wglądów. To czas, w którym możemy skupić się na tym, co najistotniejsze dla nas, na tym, co być może do tej pory mało zauważalne, a tak naprawdę najistotniejsze. Być może to czas, aby skoncentrować swoją uwagę na tych drobnostkach, błahostkach, w kwestiach, które nieco wypieramy, ale wiemy, że to one są fundamentem czy potencjałem do realizacji. Życzę nam wspaniałego czasu, życzę nam wiary w siebie, życzę nam miłości, spokoju i harmonii. Życzę nam realizacji nawet najskrytszych marzeń. Pięknie i z serducha witam Was wszystkich i dziękuję za Waszą obecność. Życzę Wam cudownego czasu pełni. Niech nam się darzy. Poprzez moc mi nadaną z łaski przedwiecznej istoty stoję w czystości intencji mocy Gai wypełniony. Wzywam Cię, o pradawny władco ziemi, o pradawny Ojcze wszystkich tchnień. Dodaj mi lotności umysłu, usłysz me wołanie. Wzywam Cię, o pradawny władco powietrza.
Gromowładny i nieokiełznany władco pradawnej iskry, wejrzyj w swej łaskawości i wypełnij me serce żarem odwagi i płomieniem kreacji. Wzywam Cię, o pradawny władco ognia. Czuła Matko przedwiecznej świętej kropli, poprzez szept strumieni i ciche łkanie deszczu, wysłuchaj mnie i napełnij uzdrawiającą tonią uwolnienia. Wzywam Cię, o pradawny władco wody. Przybądźcie na me wołanie. To moja wola, niech tak się stanie. Kreślę magiczny kompas, wytyczam wiedźmi krąg, poprzez sakrum firmamentu, poprzez śmiertelną białą kość. Chroniony przez żywioły połączę czarne z białym. Na świadków powołuję panów z czterech stron. Poprzez czas i przestrzeń, w czystości intencji mej, kreślę magiczny kompas, wytyczam wiedźmi krąg. Niech rozbłyśnie płomień nadziei, płomień oczyszczenia, płomień motywacji. Niech będzie naszą wdzięcznością za czynioną magię, kierunkowskazem i światłem w momentach zwątpienia. Witam serdecznie i zapraszam do kręgu czyniących Annę G. Witam i zapraszam serdecznie w ten szacowny krąg Ewę z 74 roku. Zapraszam i witam serdecznie Jolantę z 68 roku. Witam i zapraszam serdecznie do kręgu Ewę z 67 roku. Witam i zapraszam do naszego kręgu Violettę z 65 roku. Niech płomień waszych świec doda wam radości, siły, spokoju i motywacji. Niech będzie mądrością w czynieniu. Witam serdecznie i zapraszam do kręgu czyniących Annę W. Witam i zapraszam do kręgu Ewę L.
Witam i zapraszam do kręgu czyniących Ewę B. Zapraszam i witam serdecznie Jolantę Martę. Witam i zapraszam do kręgu Joannę z 74 roku. Niech płomień waszych świec rozświetli mrok. Doda wam siły, nadziei i radości. Czyńcie swą magię piękną i spełnioną dla dobra waszego i bez szkody dla nikogo. Witam serdecznie i zapraszam do kręgu czyniących Hannę z 74 roku. Witam i zapraszam do kręgu Violettę R. z 67 roku. Witam i zapraszam do kręgu czyniących Urszulę z 65 roku. Witam i zapraszam serdecznie Monię z 76 roku. Zapraszam w krąg czyniących i witam serdecznie Martę. Niech płomień waszych świec dołączy do blasku naszego płomienia. Niech doda wam mądrości, spokoju. Niech będzie światełkiem w tunelu. Czyńcie swą magię spełnioną i radosną dla waszego dobra i bez szkody dla nikogo. Witam serdecznie i zapraszam do kręgu Agniechę. Witam i zapraszam w krąg czyniących Isztar. Witam serdecznie i zapraszam w krąg czyniących AGS. Witam bardzo serdecznie i zapraszam do kręgu czyniących Elżbietę D. Zapraszam i witam serdecznie Ewę H.
Niech płomień Waszych świec doda Wam otuchy, radości. W momentach zwątpienia niech będzie światełkiem w tunelu. Czyńcie swą magię spełnioną, pełną, dla Waszego dobra i bez szkody dla nikogo. Witam serdecznie i zapraszam w krąg czyniących Gosię z 69 roku. Witam i zapraszam serdecznie Oliwię z 61 roku. Zapraszam w krąg czyniących i witam serdecznie Renatę z 55 roku. Zapraszam i witam serdecznie Katarzynę z 81 roku. Zapraszam i witam serdecznie Jana z 53 roku. Niech płomień Waszych świec rozświetli mrok. Doda Wam otuchy w momentach zwątpienia. Będzie wdzięcznością i iskierką nadziei. Czyńcie swą magię spełnioną i radosną dla Waszego dobra i bez szkody dla nikogo. Witam serdecznie i zapraszam w ten zacny krąg czyniących Beatę z 89 roku. Witam i zapraszam serdecznie Dariusza z 76 roku. Zapraszam serdecznie i witam Bernadettę z 76 roku. Zapraszam w krąg czyniących Kingę z 99 roku. Zapraszam i witam serdecznie Szymona z 2000 roku. Witam i zapraszam serdecznie w krąg czyniących Wacława z 75 roku. Niech płomień waszych świec rozbłyśnie obok blasku świec naszych. Niech będzie mądrością, spokojem i nadzieją w naszym wspólnym czynieniu. Czyńcie swą magię z radością i spełnieniem dla waszego dobra i bez szkody dla nikogo.
Witam serdecznie i zapraszam do kręgu wszystkie te osoby, które zadeklarowały uczestniczenie w naszym dzisiejszym czynieniu, a przez ludzki błąd nie zostały wyczytane. Dołączcie blask swoich świec z miłością, radością i nadzieją. Czyńmy magię w tę dzisiejszą noc, spełnioną, dobrą dla nas, nie krzywdzącą nikogo. W ten szczególny wieczór, gdy płomień naszych świec rozświetla mrok, dodając nam otuchy, nadziei, dodając wiatru w skrzydła naszych marzeń, niech magia wartko płynie, przekraczając bariery czasu i przestrzeni. Niech uwzniośla nasze marzenia. Niech realizują się nasze plany. Ja, prosty człowiek, a jednocześnie najjaśniejsza iskra wszechświata, przedstawiciel wszystkich istot światła urodzony tu na tej ziemi, mocą nadaną mi przez najwyższy absolut i pod opieką czterech potężnych istot, zdejmuję wszelkie blokady, łamię kody i matryce. Uwalniam się od wszelkich ślubów, połączeń karmicznych i magii. Zdejmuję złorzeczenia, złe oko. Uwalniam się od pęt nałożonych na mnie w sposób świadomy lub nieświadomy. Odcinam i uwalniam się od wszelkich podczepów energetycznych. Uwalniam się od wampirów energetycznych, od bólu, smutku, niespełnionych marzeń. Łamię w sobie gniew i złość. Uwalniam się od poczucia rozczarowania, niedostatku. Uwalniam się od wszelkich przysięg i obietnic, które już dawno nie są w zgodzie ze mną. Cofam i uwalniam się od niespełnionych zaklęć.
Uwalniam się od magicznych rytuałów i pieczęci, obowiązków i zobowiązań. Uwalniam się od przykrości, świadomych i nieświadomych krzywd. Oczyszczam i odcinam się od wszelkich traum, tragedii, żalu. Uwalniam się od nieodciętych pępowin, tragicznych sytuacji i śmierci. Zamykam za sobą bramy przeszłości z wdzięcznością i miłością. Wybaczam wszystkim istotom, które kiedykolwiek, w jakikolwiek sposób mnie skrzywdziły. Tym samym wybaczam i sobie wszelkie krzywdy, które w stosunku do siebie i innych kiedykolwiek poczyniłem. Otwieram się na nową, czystą, piękną i spełnioną przestrzeń, na nowe potencjały, możliwości. Otwieram się na nowych ludzi, nowe historie, które mogę zacząć pisać. Otwieram się na wszystko to, co światłem we mnie. Emanuje jasnym, kryształowym światłem. Dzielę się nim z każdą istotą wszechświata, gdyż wiem, że wedle niezbywalnych praw wszechświata wszystko to, czym dzielę się z miłością, wraca do mnie. Moja przestrzeń, mój dom, moi bliscy, przyjaciele i ja jesteśmy bezpieczni, spełnieni, wolni od zamętu, smutku.
Spełniamy swoje marzenia, dostrzegamy najlepsze potencjały i ze szczerym uśmiechem na ustach i w sercu realizujemy każdy dzień. Taka ma wola, takie wołanie, tak jest i tak się stanie. Dziękuję Wam i błogosławię, władcy czterech potęg pradawnych. Wracajcie do swoich królestw. Po trzykroć Wam się kłaniam i z serca błogosławię. Kreślę magiczny kompas. Zamykam wiedźmi krąg. Poprzez sakrum firmamentu, poprzez śmiertelną białą kość. Chroniony przez żywioły łączyłem czarne z białym. Na świadków powołałem panów z czterech stron. Poprzez czas i przestrzeń, w czystości intencji mej, kreślę magiczny kompas, zamykam wiedźmi krąg. Dokonało się. A więc tak jest. Kochani, z całego serducha pięknie Wam dziękuję za cudowny, wspólny czas. Nie wiem jak Wy, ale dla mnie jest to bardzo, bardzo ważne i bardzo Wam za to dziękuję. Czasami trudno utrzymać emocje, czasami głos drży, serducho przyspiesza biegu, ale z całych sił wierzę w to, że te nasze wspólne czynienie, to wsparcie, pomimo i ponad wszystko, przynosi efekty. Tego i sobie, i Wam z całego serducha życzę. Wierzę w to bardzo, bardzo mocno. Życzę Wam cudownego wieczora, spokojnej, pięknej nocy, przecudnego weekendu w fantastycznym towarzystwie z ludźmi, których kochacie, którzy kochają Was, ze spokojem, z miłością. I mam nadzieję, że widzimy się w poniedziałek. Życzę Wam spełnienia, radości, tak pomimo i ponad wszystko. Dziękuję Wam, że jesteście.